Spontaniczne granie, noc muzeów, rockowe brzmienie, improwizowane spektakle czy najnowsze premiery kinowe. Sprawdźmy, jakie wydarzenia odbędą się już w najbliższy weekend w Mysłowicach. Jest to program Nie przegap, Magdalena Warchoł. Witam serdecznie. Jeżeli masz ochotę spontanicznie pograć na swoim instrumencie, zaśpiewać lub po prostu pohałasować z grupą równie spontanicznych ludzi, zapraszam do Moku na Brzezinkę na spontaniczny klub muzyczny na godzinę 17. W Mysłowicach Noc muzeów 2023 odbędzie się już w najbliższy piątek, 12 maja przy Muzeum Miasta Mysłowice i Pożarnictwa na ulicy Stadionowej od godziny 18 i potrwa do godziny 22. To szansa, by za darmo wziąć udział w atrakcjach przygotowanych przez organizatorów. Gościem specjalnym będzie Józef Skrzek. Zapraszamy. W piątek o godzinie 19 na scenie schronu muzycznego Masz nastąpi eksplozja psychodelicznego rocka. Koncert główny zagra grupa Polski Zespół. Bilety na to wydarzenie do nabycia online na stronie biletomat.pl lub bezpośrednio w schronie muzycznym Masz w dniu wydarzenia. W sobotę zapraszam do Moku na Grunwaldzką na festiwal improwizowanych spektakli Mysłowicki Impro Live Festival. To już nie tylko grupa Bez Puenty Impro rozbawi Was swoimi spontanicznymi skeczami, a również Ad Hoc oraz kolektyw Impro Silesia. Będziecie mieli okazję zobaczyć aż trzy różne formy improwizacji teatralnej. Znana nam krótka forma komediowa, musical improwizowany oraz długoformatowy spektakl, oczywiście również improwizowany. Wydarzenie rozpoczyna się o 17:30. Bilety do nabycia w portalu Kup Bilecik lub w kasie MOK. Tylko u nas do zgarnięcia jest bilet dla dwóch osób na dowolny film w GoKinie. Napiszcie pod programem, który film Was interesuje i krótko odpiszcie dlaczego. A teraz sprawdźmy najnowsze premiery. Najnowsza ekranizacja powieści Trzej muszkieterowie D'Artagnan, francuski film przygodowy, którego akcja toczy się od Luwru po sam pałac Buckingham.
Milady, des difficultés?
Morte et enterrée.
Book Club. Następny rozdział to amerykańska komedia romantyczna opowiadająca o dojrzałych przyjaciółkach, które chcą przeżyć nową przygodę akurat we Włoszech.
Life is unpredictable. And it's the surprises that make it worth living.
Scusi signora, Chef Gianni says if you would like, you should see his cucina.
I'm sorry, C is cucina?
It means kitchen. I bet it's big. Just don't do anything I would do.
That's actually really good advice.
Buonasera, signore.
Wait a minute. A buff cop just happens to drive by. Okay, show me your concealed weapon. No.
Radosna mysz Celestyna i niedźwiedź awanturnik Ernest wyruszają w zwariowaną podróż, aby uratować muzykę i muzyków oraz przekonać się, że przyjaźń jest najważniejsza, nawet w rodzinie. To najnowsza animacja w Gokinie pod tytułem Ernest i Celestyna – Misja Muzyka.
Dozwolona jest tylko jedna melodia. Ależ to niedorzeczne. Będzie tak, jak musi być.
Tata!
Nie spuszczaj go z oka, może nas zaprowadzić do Mifasola.
Ale to przecież pański syn.
To zwykły grajek.
Mifasol poszukiwany za stworzenie gangu wolnych nut.
Podaj hasło.
Nie znam.
Złe hasło.
Nie możemy odejść. Gang wolnych nut nas potrzebuje.
Tylko ich niezwykła przyjaźń przywróci miłość do muzyki.
Celestyno!
Ernest i Celestyna. Misja Muzyka.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.